Pierwsze co, to kupiłem sobie taki, e, taki przyrząd do odpowietrzania. Kupiłem sobie taki przyrząd właśnie. Taka pompka. Pojemnik z pompką. Tutaj jeszcze jest taka przejściówka, e, taka redukcja ze złączką, gdzie podpina się do kompresora. Aby nie pompować tym, wtedy pompujemy przez, za pomocą kompresora i nabijamy sobie ciśnienie. Ale ja nie mam kompresora, więc muszę sobie napompować tutaj tą pompką. I tutaj mamy przejściówkę. Kilka przejściówek jest do różnych y, tych pojemniczków. No i wkręcamy sobie tutaj. Ona, ta nakrętka jest z uszczelką już od razu. Wpinamy sobie tutaj. Ciśnienie mamy zbudowane. Następne co robimy? No to musimy sobie y, ściągnąć podstawę akumulatora. Wiadomo, trochę wypinania tutaj jest. Tutaj już ułamałem, y, takie mocowanie było y, wiązki. No, ze starości po prostu pękło. Ale musimy to wszystko powyciągać, poodpinać. Y, tutaj ta podstawa idzie. Y, ona jakoś tak szła, już nie pamiętam. A, no tak, tak to idzie. No nie wiem, dobra, będę... Nie wiem, jak ona szła dokładnie teraz. Ale dobra, ta blacha była pod spodem. I tutaj są raz, dwie, trzy. I tutaj ważna uwaga, z tyłu są trzy śruby. Tutaj tą trzeba po prostu odkręcić, poluzować najlepiej. No i wysunąć tą podstawę pojemnika, tak? No tutaj trochę jest yy, tego wypinania, tak? Ta skrzynka trzeba odsunąć, to tutaj podpinać. Akumulator wiadomo trzeba odpiąć i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, tutaj mamy cały odpowietrznik, czyli musimy mieć klucz siedemnaście i klucz jedenaście. I tutaj właśnie w tym zestawie, jak wspomniałem, którym kupiłem, mamy taką buteleczkę z takim kapslem, na który na, o, wyleciał płyn, który nakładamy sobie tutaj na to, na ten cycek. Odkręcamy odpowietrznik i ciśnienie, które jest zbudowane, wypycha nam cały płyn poprzez układ, yy, przez pompkę sprzęgła, tak? I dzięki temu właśnie odpowietrzamy sprzęgło. No ja już to robiłem wcześniej, także trochę tego powietrza było, bo odpowietrzając, odpowietrzając sprzęgło, to trochę yy, bąbelków, trochę powietrza.